Cześć, z tej strony Tomek.
I Agnieszka,
Witamy Was serdecznie w podcaście Hansei Talks.
w którym chcemy poruszyć tematykę zwinnego ogarniania projektów i produktów oraz pracy z zespołami deweloperskimi, czyli Scrum, Agile i nie tylko.
No dobra, to cześć, witamy Was w kolejnym odcinku.
Po dłuższej przerwie możemy dodać?
Tak, po dłuższej przerwie.
Jesteśmy po wakacjach, więc nasze głosy są
Wypoczęte.
<laughs> wypoczęte. I będzie dużo lepiej niż było wcześniej. Mamy taką nadzieję. No dobra, koniec takiego gadania. Temat, który na dziś przygotowaliśmy i chcemy omówić, to są cechy Scrum Mastera. Bardzo dużo już jest treści na ten temat w internecie, ale ten temat nadal jest ciekawy, intrygujący i warto zapoznać się z takimi cechami, które powinien posiadać każdy Scrum Master. Wiadomo, nikt nie jest idealny, ale każdy dąży do ideału, więc jakbyś, Tomek, zaczął wymieniać, która cecha jest taka najważniejsza? Czy można w ogóle tak wybrać według ważności?
Według ważności.
Tak.
Może dyplomacja? To pierwszy taki strzał. Albo empatia.
Mhm.
Nie, cierpliwość.
<laughs> Czyli nie można.
<laughs> Za dużo jest.
Wszystkie są na tym samym poziomie.
Trudno wybrać jedną na pewno. Nawet tak się składa, że byłem teraz w sierpniu w Warszawie na Scrum Experience Day 2. Bardzo fajna impreza. Pozdrawiam tutaj wszystkich uczestników i organizatorów. I tam właśnie jeden z uczestników podszedł i zapytał się, jaka jest moim zdaniem droga do bycia Scrum Masterem, bo on jakby nie pasuje tak idealnie do takiej naturalnej ścieżki, bo nie pracuje na przykład jako deweloper. No i dużo o tym rozmawialiśmy, między innymi o cechach i umiejętnościach, więc jeżeli będzie miał okazję posłuchać, to może mu się to przyda, bo wtedy na pewno nie wyczerpaliśmy tematu. A wymieniłem tak szybko, nie? Kilka rzeczy najważniejszych, które mi przychodzą do głowy. Więc zacznijmy może po kolei. Dyplomacja. Jest takie fajne powiedzenie, że Scrum Master martwy to, że nieprzydatny.
<laughs> Nie słyszałam o tym.
No. Nie? Wiesz, gdy jest jakiś ciężki temat do omówienia, czasami musisz wyciągnąć jakieś brudy spod dywanu, powiedzieć wprost o niektórych rzeczach, no to te umiejętności dyplomatyczne będą bardzo istotne. I właśnie to jest bardzo, bardzo, to jest kluczowa cecha właśnie po to, żeby zjednywać sobie zwolenników, nie zniechęcać ewentualnych przeciwników idei, żeby rozszerzać swoje, zarażać ludzi możliwie szeroko, również wtedy, gdy tematy są trudne, kontrowersyjne może czasami, trzeba bardzo dużo pary włożyć w jakiś projekt i on dopiero się zwróci po, nie wiem, wielu miesiącach, czy nawet więcej, dłuższym okresie. Więc wtedy dobry dyplomata to jest na pewno bardzo ważna taka umiejętność. Bycie dobrym dyplomatą to jest ważna umiejętność Scrum Mastera.
Później wymieniłeś empatię również po dyplomacji, czyli stawianie się właśnie w sytuacji, w której znajduje się ta druga osoba, zrozumienie jej też działań, z czego one mogą wynikać. Podasz jakiś przykład ze swojego życia Scrum Masterskiego, gdzie ta twoja cecha właśnie taka empatii.
To regularnie w sumie, bo w każdej sytuacji, w której mamy różnicę zdań, można powiedzieć, że w mniejszym lub większym stopniu ta empatia jest potrzebna, bo nierzadko jako Scrum Masterzy jesteśmy angażowani w różne sytuacje konfliktowe. Nawet miałem taką okazję pracować z jednym zespołem, który nie był typowym zespołem deweloperskim. Ja zostałem tam zaproszony jako taki tymczasowy konsultant, powiedzmy, między innymi po to, żeby pomóc zespołowi rozwiązać i ich menedżerowi rozwiązać ich wewnętrzny problem. Oni po prostu się nie zgadzali ze sobą w wielu kwestiach, jednocześnie zgadzali się co do tego, że chcą to wspólnie rozwiązać jakoś. No i teraz, jeżeli bym nie był empatyczny, to bym pewnie od początku trzymał jedną stronę i bo nie chcę też tego mylić z obiektywizmem, bo to jest jeszcze druga jakby cecha, która jest istotna, ale ta empatia pozwoliła mi nabrać tego obiektywizmu właśnie, bo byłem w stanie też przedstawiać na przykład temu menadżerowi, słuchaj, jakby punkt widzenia twoich pracowników jest taki i taki, oni myślą dlatego i dlatego w ten sposób na przykład. Oni chcieliby to i to. I to mi pozwalało jakby szukać tych pomostów, tych rzeczy, które łączą ludzi, a nie ich dzielą, bo koniec końców wszyscy mieli dobre intencje, używali innych słów. Czasami mieli inne potrzeby trochę, ale ostatecznie byli w stanie wypracować jakiś kompromis i gdybym nie miał tej empatii w sobie, to bym pewnie obrał szybko, nie wiem, wiesz, jedną ze stron, nie potrafił się wczuć w drugą, wspierał tylko jedną, przez co całą...
Konflikt by się pogłębiał.
Tak, dokładnie. Bo czasami będzie tak, że jedna ze stron po prostu nie ma racji, a druga ma rację, ale nie zmienia to faktu. Bardzo często w pracy jednak będzie tak, że te racje są gdzieś po środku i do tego będzie się ta empatia przydawała. Do tego też, żeby wiedzieć, jak z innymi ludźmi rozmawiać, bo gdy jest się takim wrażliwą osobą na drugiego człowieka, Być może łatwiej złapać z nim jakąś relację, a na pewno trudniej go jakby, nie wiem, skreślić, czyli cały czas mamy tą możliwość jakby w głowie, taką furtkę, że chcemy dawać cały czas tej osobie jakąś szansę, szukać z nią rozwiązań jakichś, wyciągać ją z jakichś trudnych sytuacji. Podam inny przykład. Deweloper, który popełnia jakieś błędy i co jakiś czas pojawia się jakiś, wiesz, błąd na produkcji i przez co zaczyna mieć problemy i istnieje ryzyko, że straci pracę i tak dalej. Można podejść do tego nieempatycznie i po prostu powiedzieć: ziom, naprawiasz, poprawiasz te swoje umiejętności, swój kod albo wylatujesz, ale można też podejść trochę bardziej empatycznie i spróbować go poznać, dowiedzieć się czemu, co to jest za problem, jakie on ma odczucia, dotrzeć do niego, zbudować relację i w ten sposób wyciągnąć go z tego dołka. Oczywiście idealizujemy teraz trochę, czasami niestety będzie trzeba być mniej empatycznym, ale empatia na pewno jest to kluczowa cecha Scrum Mastera.
No i chyba z tej empatii też taka otwartość wychodzi, prawda? To jest takie porównywalne, bardzo zbliżone, że jesteś otwarty na nowe pomysły, na zdanie innych osób, żeby przeanalizować, taka otwartość do działania, a nie tylko tak jakby wyrażanie swojej opinii, bo ja wiem tak, bo doświadczyłem tego i tak ma być.
O tak, zdecydowanie, zdecydowanie. Jeszcze ta cierpliwość z tych rzeczy, które wymieniłem.
Tak.
Nie wiem, czy teraz jak sobie myślę, czy to nie jest rzeczywiście ta numer jeden cecha. Z tego względu, że tak, nasze działania jako Scrum Masterów nie są widoczne na produkcji
Po dniu.
po dniu, tak? Nie możemy ich <laughs> łatwo zrelizować na produkcję. Nasze działania często mają charakter taki długofalowy na przykład, są pewnego rodzaju echem dopiero po jakimś czasie, że dopiero po jakimś czasie ktoś może powiedzieć, że czegoś się nauczył, albo widzimy, że zespół do czegoś dojrzał, doszedł i tak dalej. Czasami tłumaczenie tego samego tematu po kilka razy nawet nie wystarczy, dopiero gdy wytłumaczysz coś zespołowi, on dopiero potem dojdzie do takiej sytuacji po miesiącach. Wtedy sam trafi na ten pomysł ponownie i powie, a rzeczywiście rozmawialiśmy o tym i to już będą przygotowani na daną sytuację teoretycznie. Więc ta cierpliwość, ona jest bardzo, bardzo istotna. Zresztą, wiesz, musimy w ramach też empatii i dyplomacji, musimy rozmawiać często o trudnych tematach.
Mhm.
I ktoś ma zupełnie inne zdanie i aż chcesz, wiesz, człowiek się, no mamy emocje, swoje charaktery, wrażliwość i gdzieś się w środku możemy nawet denerwować, czy dołować, czy nie wiem, zniechęcać albo coś w tym stylu, ale ta świadomość, że Scrum Master musi być cierpliwy, to przychodzi z czasem, nie jest łatwe i nawet do dzisiaj się potrafię łapać, że kurczę, ja chyba jeszcze na przykład tej cierpliwości muszę nad nią jeszcze pracować, nie?
Tak, bardzo, bardzo to jest ważne, bo czekanie to jest takie coś, co często jest, ile mogę jeszcze czekać, nie? Więc tutaj ta cierpliwość.
Mhm.
A jeśli chodzi o naukę, taką ciekawość też nowinek, ciekawość tego, co się pojawia.
Rozmawialiśmy kiedyś o tym chyba, Agnieszka, że tak powiedziałaś i do tej pory sobie nie potrafię się z tym nie zgodzić, że Scrum Master to jest chyba z tych rzeczy, stanowisk, które my tak znamy mniej więcej, takie najbardziej wszechstronne, że cały czas musimy się czegoś uczyć i że tych tematów dookoła tak, jest dużo.
Aha, tak. Mhm. Jest dużo.
I być może nie jesteśmy specjalistami w każdym z nich, ale jednak trochę rozumiemy, wiesz, z wielu.
Mhm.
Jakieś tematy około psychologiczne. Ja nie twierdzę w ogóle absolutnie, że jesteśmy psychologami, bo to w ogóle nie tędy droga, ale są pewne rzeczy, które widzę, że na przykład moje wykształcenie, bo kiedyś skończyłem akurat studia socjologiczne, ono się trochę przydaje. Zarządzanie zasobami ludzkimi też kiedyś skończyłem, to też się przydaje. Zarządzanie takie na Politechnice w Gdańsku też ukończyłem. No i kilka elementów stamtąd też mi się przydało. No i też programowanie. Jeżeli masz jakąś wiedzę techniczną, to też się przyda. I tak dalej, i tak dalej.
Tak. Praca nad blogem w twoim tutaj przypadku, więc też się czegoś uczysz, zgłębiasz te techniczne rzeczy. Tak naprawdę każdy problem, jeśli zastanawiamy się nad rozwiązaniem, próbujemy, to się uczymy i pogłębiamy tą naszą wiedzę, tą ciekawość, ten obszar staje się większy, jeszcze większy.
No, bo tak naprawdę nie możesz też powiedzieć, nie możesz poprzestać tylko na tym, żeby nauczyć się tego, co jest w Scrum Guide.
Tak.
Okej, to jest <laughs> jakaś, nie wiem, ważna część, ale Scrum Master też powinien rozumieć otoczenie na przykład produktowe. To jest coś, co niektórzy zapominają o tym, skupiają się na przykład, zadają pytanie, czy Scrum Master powinien mieć umiejętności techniczne. O tym zaraz, mam nadzieję, jeszcze porozmawiamy. Wiele osób rozumie, że Scrum Master powinien mieć umiejętności takie miękkie, komunikacyjne, związane z ludźmi, ale na przykład już nie każdy myśli w pierwszych chwilach o tym, że przydałoby się, żeby Scrum Master miał jakieś rozeznanie w kwestiach okołoproduktowych. Nie mówię tutaj już o tym, że musi ściśle znać jedną jakąś branżę, w której akurat pracuje, bo to być może przyjdzie z czasem, ale jeżeli miał okazję pracować wcześniej na przykład jako product owner, project manager, w jakiś sposób kształtować projekty, produkty od tej strony pomysłów biznesowych, to to bardzo się przydaje. Jeżeli nie miał tej okazji, to warto to nadrabiać, rozumieć pojęcia, których używają projektanci.
U projektantów UX, u projektantów grafik jest dużo pojęć, dużo metod, które są bardzo bliskie w ogóle podejściu scrumowemu, podejściu zwinnemu. Projektanci nierzadko okazuje się, że są takimi agencjami zewnętrznymi dla zespołów.
Mhm.
Łączenie tych światów jest dużo łatwiejsze, gdy wiesz w ogóle, z jakim materiałem się ci projektanci muszą na co dzień mierzyć, jak wygląda ich praca i rozumiesz pojęcia, którymi się posługują i tak dalej.
Tak. Mhm.
To samo z produktem, z programistami i tak dalej.
No dobra, a takie stawianie, no mamy konflikty albo te swoje zdanie i jest taka cecha jak asertywność. Co byś na ten temat powiedział, jeśli chodzi o Scrum Mastera?
Każdemu na pewno jest potrzebna ta cecha. Scrum Master z całą pewnością powinien być asertywny, ale chyba każdy z nas, żeby nie brać za dużo na głowę, no bo możesz mieć dużo problemów dookoła w zespołach i musisz umieć wybierać. Ludzie będą przychodzili do ciebie z różnymi tematami i musisz umieć odmawiać. Tak, na pewno Scrum Master musi tę cechę posiadać, ale chyba każdy, kto pracuje z ludźmi w zespołach, w otoczeniu IT, powinien taką cechę posiadać i pracować nad nią. Jeszcze z rzeczy, tak wracając trochę do tamtego poprzedniego wątku, o tym szerokości umiejętności, przecież Scrum Masterzy bardzo często pomagają zespołom badać pewne elementy procesów.
Mhm, mhm, mhm.
Czyli coś mierzą. Zresztą mieliśmy odcinek, tak, o tym.
Analizują w metrykach, tak.
Tak. Więc to też jest kolejny, wiesz, kolejne pole, w którym powinnaś coś wiedzieć. I być może nie musisz być wielkim statystykiem, ale rozumieć pojęcie typu, nie wiem, średnia arytmetyczna czy mediana, albo chociaż wiedzieć o tym, słyszeć, że takie były i wiedzieć, gdzie szukać pomocy z tego zakresu.
Podstawowe funkcje, tak żeby sobie stworzyć jakieś narzędzie, zaproponować coś.
Mhm. Arkusz w Excelu, żeby zrobić chociażby, tak?
Tak, tak,
I okej, no oczywiście każdy inny, nie wiem, czy programista, czy product owner też powinien pewien zestaw z tych umiejętności posiadać, tak? Będzie mu potrzebny chociażby do policzenia jakichś rzeczy związanych chociażby, nie wiem, z konwersją, z czymkolwiek takim. Ale nie zmienia to faktu, że my jako Scrum Masterzy mamy tak szerokie te horyzonty, że to czasami jest aż <laughs> zadziwiające.
tak,
No i to oznacza, że musimy być otwarci, tak jak powiedziałaś, że musimy się też cały czas uczyć. I to jest bardzo ciężkie, czasami no, i liczba książek, koledzy, koleżanki przerabiają kolejne science fiction, fantasy, a ja tłukę tylko kolejne biznesowe, co jest już trochę, wiesz, <laughs> dziwne.
tak.
Jeszcze porozmawiajmy o tych technicznych właśnie umiejętnościach, bo moim zdaniem są kluczowe. Istnieje przekonanie, moim zdaniem coraz szersze. Być może się mylę, być może to tylko błędna hipoteza do zweryfikowania. W każdym razie przekonanie takie, które mówi o tym, że Scrum Master głównie pracuje z ludźmi, w związku z czym powinien głównie te cechy miękkie posiadać umiejętności, a te techniczne to nie są takie istotne i w sumie nie musi ich mieć. Ja stoję zupełnie z innej strony barykady, bo uważam, że po pierwsze jest kilka aspektów technicznych, które dotyczą ściśle procesu. To jest na przykład praca z Gitem, środowiska i tak dalej, i tak testowe na przykład, wdrażanie zmian na produkcję. Zrozumienie tego, jak to mniej więcej działa, jest bardzo istotne. Może nie musisz mieć dostępów do wszystkich baz danych i umieć tego wszystkiego robić bezbłędnie i tak dalej, spoko, nie ma problemu, ale rozumienie tego jako elementu całego procesu jest niezwykle istotne. Stąd też wszelkie umiejętności pracy, jeżeli pracowałaś wcześniej jako programistka na przykład, to super, to może ci tylko pomóc.
Tak.
Nie musisz na co dzień kodować teraz, ale jeżeli miałaś okazję wcześniej coś takiego zrobić, to spoko. Jeżeli nie, to nadal nie zwalnia cię z tego, żeby rozumieć, co to są branche, co to jest Git, żeby rozumieć te pojęcia, którymi posługuje się zespół, między innymi po to, żeby potem zespołowi pomagać się odblokować.
Tak, przyswoić i to tak naprawdę już nie pamiętam, który odcinek, ale jak rozmawialiśmy o onboardingu, tak, to tam, gdzie prowadzimy te rozmowy, żeby poznać procesy zastane zespołów, to żeby właśnie, to jest ten moment, gdzie poznaję to, jak wygląda te flow techniczne też tego zespołu, po to, żeby później rozumieć, czy rozmowy na refinementach, które się toczą, czy też rozmowy na temat jakichś rozwiązań. Lepsze widzenie dzięki temu. Na pewno.
Zdecydowanie. Wyobraźmy sobie, że zespół trafia na jakiś problem, coś, nie wiem, zostało dostarczone jakieś narzędzie do releasowania zmian na produkcję i ono nie działa, co jakiś czas się wywala i tak dalej, i tak dalej. I zespół narzeka na to, a nie jest w stanie tego samodzielnie zmienić. Jeżeli my nie rozumiemy tego, to będzie nam ciężko pójść i porozmawiać o tym. Oczywiście możemy próbować i to na pewno jest mega istotne, żeby mieć odwagę w ogóle, żeby zacząć, żeby stawiać te pierwsze kroki, również w tematach, których nie znamy w pełni i tak dalej. Ale jeżeli wiemy, jak to działa, to jest nam potem łatwiej dyskutować.
Myślę, że przed chwilą powiedziałeś kolejną cechę. Wiesz, którą?
Odwaga.
Odwagę.
A, <laughs> no to prawda.
<laughs> No właśnie, czyli taka odwaga do w ogóle też do tej ciekawości, nie? Że dobra, to powiedzcie mi, jak to jest. Odwaga do zadawania trudnych pytań. Odwaga do wyjścia naprzeciw czasem, tak? Bo zespół tego na pewno w początkowej fazie szczególnie tego potrzebuje, że ten Scrum Master jest na pewno bliżej niż dalej. No i ta odwaga jest, że jest na pierwszym czasem froncie i uczy też tego zespołu tej odwagi, nie? Takich podejść.
No pewnie, bo odwaga ci się przyda w każdej sytuacji, w której ktoś w zespole jest bardzo toksyczny i tymi toksynami cały zespół. Musisz mieć odwagę, żeby się temu przeciwstawić. Bo na przykład jest to śmieszkowanie, ale widzisz, że na przykład jakiemuś deweloperowi wcale z tym śmieszkowaniem nie jest do śmiechu i w rzeczywistości jego to boli, no bo na przykład z niego śmieszkują i możesz się dołączyć do tego grona osób, które śmieszkują, ale możesz też mieć odwagę, żeby powiedzieć, że to nie jest chyba standard, którym powinniśmy w pracy żyć.
Tak. Tak.
Inny temat odwagi, no to jest trudny temat do porozmawiania z deweloperem, który powiedzmy, nie wiem, źle performuje i trzeba z nim porozmawiać właśnie jakoś, zacząć rozmowę, żeby mu pomóc. Albo zwrócić uwagę jakiemuś menedżerowi na jakąś trudną sytuację. Ta odwaga to też już leci na górę gdzieś tam rankingu tych cech. Nie wiem, czy na pierwsze miejsce, ale na pewno bardzo, bo to jest właśnie ten taki drive, to co powoduje, że się decydujesz ostatecznie na to, żeby coś zrobić.
Mhm.
I nawet jeżeli twój pomysł jest nieidealny,
Niesprawdzony, dopiero do sprawdzenia.
dokładnie, to dopiero, tylko jeżeli masz tą odwagę, to to zrobisz i zweryfikujesz. Jeżeli jej nie masz, to stoisz w miejscu. I to jest bardzo istotna cecha rzeczywiście.
Dokładnie. Najwyżej nie wyjdzie, ale to było to, że się próbowało i można wyciągnąć z tego wnioski, nie? To też jest bardzo cenne. No dobra, to co jeszcze tam mamy z tych takich cech Scrum Mastera?
Obecnie nie przychodzi mi już więcej nic do głowy. <laughs>
Mieliśmy, co mieliśmy? Mieliśmy dyplomację, cierpliwość, odwagę, empatię, techniczna wiedza, produktowa wiedza, otwartość.
Produktowa wiedza. Mhm. I to by było chyba na tyle na ten moment. Więc zobaczymy. Może byście chcieli skomentować ten odcinek, to zapraszamy do komentarzy, czy no na Facebooku, czy na samym blogu k85.pl, gdzie znajdziecie kategorię podcast i tam będziecie mogli skomentować, podzielić się swoimi wrażeniami, jakie waszym zdaniem cechy, umiejętności Scrum Master powinien posiadać, jakie są z nich najważniejsze. Może są też jakieś, nad którymi wy obecnie pracujecie i z jakiegoś względu chcielibyście się podzielić swoimi doświadczeniami, to zapraszamy serdecznie. Być może też to nas zainspiruje do zrobienia jakiegoś kolejnego odcinka.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy. Pa, pa.